Wrocław przywitał ją deszczem. Krople uderzały o szybę autobusu, jakby chciały ją zatrzymać, ale Klara Maj patrzyła przed siebie z uporem, który zdobywa się tylko po grandes perdas. Miała przy sobie tylko jedną walizkę i torbę podróżną, ale bagaż, który niosła w sercu, był znacznie cięższy. Zostawiła Warszawę 2 tygodnie po tym, jak zakończył się jej sześcioletni związek z Patrykiem. Związek, który miał skończyć się ślubem, a nie zdradą z koleżanką z pracy. Bolało, ale nie zamierzała już do tego wracać. Znalazła ogłoszenie na portalu opieki nad dziećmi. Szukamy ciepłej i troskliwej opiekunki do dwuletniej dziewczynki. Praca z zamieszkaniem. Wrocław, dzielnica Biskupin. I postanowiła zaryzykować. Dom, do którego trafiła, był jak z katalogu. Nowoczesny, ale z duszą, otoczony ogrodem, ukryty za wysokim żywopłotem. Drzwi otworzyła kobieta w eleganckim płaszczu, z telefonem przy uchu. Klara? Świetnie, wejdź. Nazywam się pani Nowicka, ale dzieci mówią mi po prostu ciocia Marta. Jestem menadżerką, rodzice Hani są bardzo zajęci. Jej głos był szybki, urywany. Wszystkie informacje masz w teczce na stole, ale najważniejsze jest jedno. Hania jest delikatna. Potrzebuje stabilności, rytmu, spokoju. Klara pokiwała głową i podeszła do dziecka, które siedziało na dywanie w salonie. Małe, ciche stworzenie z ogromnymi oczami, które patrzyły na nią z mieszaniną ciekawości i ostrożności. Cześć, Haniu, szepnęła Klara, siadając po turecku naprzeciwko niej. Jestem Klara. Będziemy się teraz często widywać. Dobrze? Dziewczynka nie odpowiedziała, ale podała jej pluszowego króliczka. To wystarczyło. Przez pierwsze dni Klara trzymała się rutyny. Śniadanie o 8:00, spacer o 10:00, drzemka po bajce, obiad, zabawa, kąpiel. Dom był cichy, prawie zawsze pusty. Pani Nowicka pojawiała się z rana i znikała wieczorem. Rodziców Hani nie widywała. W teczce zapisano tylko, że ojciec przebywa w podróży służbowej. Ani zdjęcia, ani telefonu. Dziwne, ale nie zadawała pytań. Nie była tu, żeby węszyć. Wieczorami, kiedy dom cichł, Klara siadała na kanapie w pokoju dla opiekunki, który był wygodny, ale bezosobowy. Wtedy brała gitarę, jedyną rzecz, którą zabrała z poprzedniego życia, i grała cicho, śpiewając Hani kołysanki. Dziewczynka zasypiała wtedy spokojnie, wtulona w poduszkę. To właśnie wtedy ktoś zaczął ją obserwować. Aleksander Stawski siedział w czarnym suwie zaparkowanym kilka domów dalej. Widział przez kamerę zainstalowaną w systemie ochrony, jak kobieta śpiewała do jego córki z czułością, jakiej sam nie potrafił jej już dać.
Zwykle ufał tylko cyfrom i raportom. Ale coś w tej kobiecie było prawdziwe, bezinteresowne. Nie znała jego nazwiska, nie wiedziała, że opiekuje się córką miliardera, którego codziennie próbują śledzić dziennikarze, i właśnie dlatego ją zatrudnił. Marta, jego lojalna menadżerka, opisała ją jako skromną, rozsądną i emocjonalnie zrównoważoną. Aleksander potrzebował kogoś, kto nie zadawałby pytań. Ale teraz, oglądając nagrania wieczorami w biurze, zaczynał zadawać je sobie sam. Kim ona naprawdę jest, dlaczego śpiewa z takim smutkiem? I czemu jego córka, na która od śmierci matki nie wypowiedziała ani jednego słowa, zaczęła nucić tę samą melodię? Klara szybko zrozumiała, że Hania nie mówi. Nie chodziło o nieśmiałość. Dziewczynka zdawała się doskonale rozumieć polecenia, reagować na gesty i emocje, ale nie wypowiadała ani słowa. Początkowo Klara myślała, że to tylko etap, może trauma z przedszkola albo nieudane początki z poprzednią opiekunką. Ale im dłużej była z Hanią, tym bardziej rozumiała, że problem sięga głębiej. Wieczorami, kiedy grała na gitarze i śpiewała kołysankę dla Hani, dziewczynka wpatrywała się w nią jak zaczarowana. Raz, pewnego wieczoru, Klara przerwała śpiewanie w połowie refrenu. W pokoju zapanowała cisza, ale wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Hania zanuciła melodię. Bez słów, ale czysto i świadomie. Jakby w tej melodii znalazła drogę, którą nie potrafiła odnaleźć. Przez mowę. Klara poczuła, jak ciarki przechodzą jej po plecach. Przysunęła się do łóżka i uśmiechnęła łagodnie. To było piękne, Haniu. Naprawdę piękne. Dziewczynka wtuliła się w swoją poduszkę, a Klara zrozumiała, że to właśnie zaczyna budować między nimi coś niezwykłego. Zaufanie, które nie potrzebuje słów. W tym samym czasie Aleksander Stawski w swoim szklanym biurze na 34. piętrze wieżowca Nordbite oglądał to samo nagranie. Kamery w domu były połączone z jego prywatnym systemem. Nie po to, by szpiegować, ale by czuć się bliżej córki, której nie potrafił wychować. Nie wiedział, jak być ojcem. Po śmierci żony w katastrofie lotniczej 3 lata wcześniej, jego świat stał się funkcjonalny, ale pusty. Życie prywatne zamknął na klucz. Ludzie w firmie mówili, że jest jak maszyna. Skuteczny, chłodny, nieprzenikniony. A jednak ten film, na którym obca kobieta śpiewała jego córce, poruszył coś, czego nawet on nie umiał nazwać. Czy ona wie, kim jesteśmy? Zapytał cicho Martę stojącą z tyłu. Nie. I właśnie dlatego działa. Gdyby wiedziała, wszystko byłoby inne. To nie jest kobieta, która da się kupić. Aleksander nie odpowiedział.
Zastanawiał się, jak długo jeszcze może ukrywać swoją tożsamość. W domu, następnego dnia rano, Klara zauważyła, że ktoś zostawił na stole kopertę. W środku bilet do filharmonii i krótka notatka: Dziękujemy za wszystko, co pani robi dla Hani. Proszę dziś wieczorem odpocząć, opieka zapewniona. Marta. Klara była zaskoczona. To był jej pierwszy wolny wieczór od przyjazdu. Poczuła się doceniona, ale też lekko niepewna. Czyżby ktoś ją testował? Mimo to poszła. Filharmonia Wrocławska miała dla niej wymiar sentymentalny. Jej ojciec zabierał ją tam, gdy była dzieckiem. Usiadła na balkonie i zamknęła oczy, pozwalając muzyce przepłynąć przez siebie. Nie wiedziała, że kilka rzędów niżej siedział mężczyzna, który ją tam zaprosił. Aleksander patrzył na nią z dystansu, zastanawiając się, dlaczego kobieta, która wydawała się tak delikatna, nosiła w sobie tyle spokoju. Nie planował się ujawniać. Jeszcze nie. Ale tego wieczoru po raz pierwszy od bardzo dawna nie. Czuł się samotny. Klara wróciła późnym wieczorem z filharmonii. W domu panowała cisza, a światła były przygaszone. Na stole kuchennym czekała na nią herbata w kubku z napisem „Dziękujemy”. To był drobny gest, ale sprawił, że poczuła się zauważona. Marta zjawiła się następnego ranka z nietypowym pytaniem. Czy mogłaby pani dziś po południu pójść z Hanią do ogrodu botanicznego? Jej ojciec chciałby zobaczyć, jak reaguje w przestrzeni publicznej. Z dyskretnej odległości oczywiście. Klara zawahała się. To brzmiało dziwnie, jak test, ale też jak troska. Ostatecznie się zgodziła. Ogród botaniczny we Wrocławiu był zielonym azylem, który Klara pamiętała jeszcze z dzieciństwa. Tego dnia powietrze było rześkie. Słońce nieśmiało przebijało się przez liście. Hania trzymała ją za rękę, uśmiechając się delikatnie, kiedy Klara opowiadała jej o kwiatach, których nazw sama już nie pamiętała. Na ławce, kilkanaście metrów dalej, siedział mężczyzna w płaszczu. Miał książkę w ręku, ale nie czytał. Obserwował je z wyraźnym skupieniem. Aleksander wiedział, że to ryzykowne, mógł zostać rozpoznany. Ale potrzebował to zobaczyć na własne oczy. Jak jego córka, przez tak długi czas zamknięta w sobie, zaczęła się otwierać. Śmiała się. Dotykała trawy. Obejmowała Klarę. Poczuł coś dziwnego. Nie zazdrość, ale smutek. Że to nie jemu udało się tego dokonać. Po powrocie do domu Klara zauważyła, że w jej pokoju ktoś zostawił nową książkę dla dzieci z dedykacją na pierwszej stronie. Dla Hani i dla tej, która przywróciła jej uśmiech.
Podpisu nie było, ale pismo było eleganckie, męskie. Klara poczuła lekki niepokój. Ktoś się do niej zbliżał, ale z ukrycia. Nie wiedziała, czy powinna być wdzięczna, czy ostrożna. Tymczasem w biurze Nordbyte Aleksander prowadził
jedną z najważniejszych rozmów biznesowych roku – negocjacje z chińskim partnerem technologicznym.
Ale myśli uciekały mu gdzie indziej, do ogrodu, do śmiechu Hani, do tego, jak Klara poprawiała jej kurtkę z troską, której nie można udawać. Co cię tak rozprasza ostatnio? Zapytała Marta, gdy zamknęli spotkanie. Nigdy nie byłeś aż tak ludzki. Aleksander tylko wzruszył ramionami. A jeśli to właśnie jest problem? Tydzień później Klara wracała z Hanią ze spaceru, kiedy przy furtce stał nieznajomy mężczyzna. Wysoki, dobrze ubrany, o intensywnym spojrzeniu. Uśmiechnął się uprzejmie. Dobry wieczór, jestem Aleksander, ojciec Hani. Serce Klary zabiło szybciej. Nie spodziewała się tego spotkania, nie w ten sposób. Przez chwilę nie wiedziała, co powiedzieć. Miała wrażenie, że widzi kogoś, kogo już zna, z gestów, z atmosfery wokół dziecka, z tej niewidzialnej obecności w domu. Miło mi, odparła cicho. Hania czekała na pana. Dziewczynka spojrzała na ojca z powagą, jakby próbując przypomnieć sobie jego twarz. Po chwili podeszła i objęła go. Aleksander zamarł. To był pierwszy raz od śmierci żony, gdy poczuł ciepło córki. Nie z obowiązku, ale z wyboru. A Klara poczuła, że coś się właśnie zaczęło. Coś, co może być piękne albo bardzo trudne. Klara nie spodziewała się, że obecność Aleksandra w domu zmieni tak wiele i tak szybko. Od ich pierwszego spotkania minęło zaledwie kilka dni, ale od tej pory mężczyzna zaczął pojawiać się coraz częściej. Z początku ograniczał się do wieczorów, cichy, z dystansem obserwujący córkę z boku. Ale Hania, jakby wyczuwając jego obecność, zaczęła się zmieniać. Już nie tylko nuciła melodie, które Klara śpiewała, zaczęła pokazywać obrazki, gestami prosić o książki, siadać przy stole z większą pewnością i coraz częściej szukała wzrokiem ojca. Klara obserwowała to z mieszanką wzruszenia i niepokoju. Widziała w Aleksandrze coś, co trudno było zdefiniować. Człowieka pękniętego, ale silnego. Samotnika, który nie potrafił przestać się troszczyć, choć robił to niezgrabnie. Pewnego wieczoru, gdy Marta wyjątkowo nie przyszła, Aleksander sam przygotował kolację dla siebie, córki i Klary. Było to proste danie, makaron z sosem i zupa dyniowa, ale atmosfera przy stole była niecodzienna. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem z kimś domowy posiłek, powiedział nagle, łamiąc ciszę. Klara spojrzała na niego zaskoczona, ale uprzejmie.
Dzieci uczą nas rutyny i znaczenia prostych rzeczy. To trochę uzdrawia. Aleksander spojrzał na nią uważnie, jakby właśnie wtedy naprawdę ją zauważył. Nie jako pracownicę, nie jako opiekunkę, ale kobietę, która nosiła w sobie spokój, jakiego on nie znał. Zastanawiałem się, dlaczego pani to robi, powiedział cicho. Praca z zamieszkaniem daleko od rodziny to nie brzmi jak coś, co robi się dla pieniędzy. Klara zamilkła na chwilę. Zastanawiała się, ile powinna powiedzieć. Czasem trzeba uciec, żeby coś znaleźć. Ja uciekłam przed iluzją miłości i znalazłam ciszę, a w niej Hanię. Z czasem relacja między nimi stała się bardziej osobista. Aleksander zaczął zjawiać się z książkami dla Hani, pytać Klarę o sugestie, a nawet zostawać przy kolacjach. Ich rozmowy, początkowo krótkie, zaczęły się wydłużać. Opowiadali sobie o dzieciństwie, ulubionych książkach, o tym, co daje im spokój, ale z tą bliskością przyszły też granice. Jednego wieczoru, kiedy Hania już spała, Klara wróciła do salonu po kubek herbaty i zastała Aleksandra siedzącego w ciemności. Miał w ręku zdjęcie jego żony, młodej, uśmiechniętej, trzymającej noworodka. Nie chcę, żeby Hania o niej zapomniała, powiedział cicho, nie patrząc na Klarę. Ale też nie wiem, jak mówić o kimś, kogo sam wciąż nie umiem pożegnać. Klara usiadła obok, zachowując bezpieczny dystans. Może wystarczy, że będzie pan obecny. Reszta przyjdzie z czasem. Dla Hani ważniejsze jest tu i teraz niż historia, której jeszcze nie rozumie. Aleksander pokiwał głową. A pani? Ucieka pani, czy już wraca do siebie? Klara odwróciła wzrok. Jeszcze nie wiem. Tego samego wieczoru, kiedy Klara wróciła do swojego pokoju, znalazła na łóżku list, pisany ręcznie, bez podpisu. Nie wiem jeszcze, co to jest, ale czuję, że od kiedy tu jesteś, świat Hani i mój powoli wraca do światła. Dziękuję, że śpiewasz dla niej, nawet gdy nie wiesz, kto słucha. Trzymała kartkę w rękach przez długi czas i po raz pierwszy od dawna pozwoliła sobie na łzy. Zbliżała się wiosna. Wrocław budził się do życia, a w willi na Biskupinie czuło się coś nowego. Delikatne napięcie, jakby coś wisiało w powietrzu, czekając, aż ktoś wypowie na głos prawdę, której wszyscy się domyślali. Klara zauważyła zmianę w Hani. Dziewczynka zaczęła używać słów, pojedynczych, ale wyraźnych. Najpierw mama, patrząc na zdjęcie, potem Klara z uśmiechem. I w końcu kantata, z dumą, kiedy Aleksander wrócił pewnego dnia wcześniej z pracy i wziął ją na ręce.
Była to chwila, której nikt nie mógł zignorować. Ani Aleksander, ani Klara. Ale to też był moment graniczny. Bo zbliżenie, emocjonalne, codzienne, pełne czułych gestów i milczących spojrzeń, musiało w końcu zderzyć się z rzeczywistością. Pewnego popołudnia Klara znalazła w kuchni otwartą gazetę. Na stronie głównej Aleksander Stawski znów na szczycie, CEO Nordbyte najbogatszym człowiekiem w Europie Środkowo-Wschodniej, obok zdjęcie. Jego zdjęcie. To nie był przypadek. Marta, która od tygodnia wydawała się bardziej zdystansowana, zostawiła to tam celowo. Klara usiadła. Serce biło jej mocno. Już wcześniej podejrzewała, że Aleksander to ktoś więcej niż tylko ojciec w podróży. Ale teraz wszystko nabrało nowego znaczenia. Pieniądze, pozycja, ukrywanie się, milczenie. A ona była tylko nianią. Albo aż nianią. Wieczorem, kiedy Hania już spała, Klara poszła do salonu. Aleksander czekał, jakby wiedział. Wiem, że już pani wie, powiedział cicho. I wiem, że powinna pani odejść. Większość ludzi by odeszła. Klara podeszła bliżej. Jej głos był spokojny, ale stanowczy. Nie dlatego jestem tutaj, Aleksandrze. Nie dlatego zostałam. Nie dla nazwiska. Nie dla firmy. Dla Hani. I może też trochę dla siebie. Bo w tym domu, mimo całego bólu, pierwszy raz od dawna poczułam, że jestem potrzebna. Aleksander spojrzał na nią z intensywnością, którą znała tylko z jego cichych obecności. Nie chciałem pani oszukiwać. Bałem się, że prawda wszystko zniszczy. A teraz? Nie wiem, czy nie miałem racji. Prawda nie niszczy, odpowiedziała Klara. Prawda sprawdza, co jest warte przetrwania. Kilka dni później Marta poprosiła Klarę na rozmowę. Ton był formalny. Aleksander zapytał mnie dziś rano, czy może pani dalej pracować jako opiekunka. Odpowiedziałam, że to zależy wyłącznie od pani. Klara skinęła głową. Wiedziała już, co zrobi. Ale zanim podjęła decyzję, poszła do Hani, usiadła na dywanie i zagrała jej piosenkę. Tę samą, od której wszystko się zaczęło. Dziewczynka wtuliła się w nią, po raz pierwszy mówiąc całym zdaniem: Klara, nie idź, to wystarczyło. 2 miesiące później Klara nie była już tylko opiekunką. Nie była też partnerką szefa. Była częścią rodziny, powoli, ostrożnie, ale prawdziwie. Nie wszystko było łatwe. Media w końcu się dowiedziały. Marta musiała gasić kilka kryzysów wizerunkowych, ale w sercu willi w Biskupinie działo się coś ważniejszego. Mała dziewczynka odzyskiwała głos. Mężczyzna uczył się być ojcem i kobieta, która śpiewała bez świadomości, że słucha ją świat, stała się kimś, kto nadaje ton całej tej melodii.